Cześć! Dzisiaj chciałem Wam przedstawić grę R P G dla młodszych odbiorców. To jest taka kontynuacja trochę trendu, który zapoczątkował kiedyś Belobog, przedstawiając gry na pograniczu zabaw dla dzieci, kolorowanek i gier R P G. Jak już widzicie, dzisiaj będzie Marka Izraelskiego Zaczarowany Las. Mam szczęście, że po Allegramy mam taki oto swój własny egzemplarz i chciałem razem z Wami go otworzyć, taki zrobić unfolding, raczej nie unboxing, otworzyć, poszeleścić wspólnie i zobaczymy, co też jest w środku. Dla mnie to jest pierwszy raz, kiedy się spotykam z tą książką, z tym R P G, dlatego będę razem z Wami zaskoczony, zaciekawiony, zadziwiony, mam nadzieję. Jedno takie, jedna opowieść o tym systemie była już na kanale To ja go tnę, gdzie Dziczka i Banaś przedstawiali system, natomiast my zobaczymy, jak to wygląda w niecnych rękach. Dobra, otwieram. Troszkę tu trzeba się namęczyć, jak to zwykle z tymi folikami bywa, ale nie jest, żebyśmy sobie nie poradzili. Więc otwieramy powolutku, trochę poszeleszczę. Książka nie jest gruba. Fajnie się zmieści nawet w plecak. A już na pewno do takich mniejszych rączek jest całkiem sympatyczna. Zobaczmy, jest cała, tu można otworzyć. I co my tu mamy? Otworzy-, zaczniemy od początku, czyli czym jest Zaczarowany Las. Tekst Marek Izraelski, ilustracje Michał Budziński, Emilian Łukasiewicz, Ma-, Made, Madalena Agu, Pixabay i Ropixel. Skład Jakub Hechłok-Hakał. Dla najdzielniejszych strażników lasu. Tata. O, jeżeli ktoś jest tatą lub mamą, e, chciałby swoim pociechom poprowadzić R P G, to chyba warto by od tego zacząć. E, co my tu spis treści? Na początek karta strażnika, zasady, las, w grupie siła. To mi się podoba. Buduje pewnie relacje wspólnego grania. E, strona strażnika i pomysły na bajki oraz dodatki. E, przeglądam sobie powolutku, tak jak wy pierwszy raz. Widzę tu piękne ilustracje. Pokażę może do kamerki. Są obrazki piękne, pomysły na bajki. Jakie mogą być wyzwania? Karta strażnika, co posiadają strażnicy lasu, ciało, głowa i serce. Trzy wyznaczniki. Dla bardziej zaawansowanych mogą się kojarzyć również na przykład e, Siła, serce i rozum z Władcy Pierścieni. Akurat lubię ten system, to, to mi się skojarzył. Wygląda na to, że to jest bardzo proste, przejrzyste. Co podkreślę, mamy tabelki. Tu widać. Mamy tabelki, które podkreślają nam najważniejsze zasady i rzeczy, o których należy pamiętać. Wielu podręczników może się od tego uczyć, prawda? Przykładowe lokacje i stworzenia, dodatkowe pomysły na rozgrywki, strona strażnika, czyli co robią strażnicy, co można, jak można deklarować swoje akcje, przyjaciele, wspomnienia, czary, magia, pomysły na bajki. Tu mamy smutny jednorożec, opowiastka, nie jest to duże, długie, wodna wróżka i zaczarowany naszyjnik. Przykładowo ja lubię ogólnie z wodą związane klimaty, natomiast wiadomo, że to są bajki dla młodszej widowni. Wielki bal wróżek, trzecia przygoda. I to są tak zwane scenariusze. Mamy na końcu oczywiście karty do stworzenia swoich postaci. Zobaczcie, wyglądają jak karty z, z, z dzienniczka, z zeszytu, przepraszam. Nawet mają taki charakterystyczny margines, czyli zeszyt w zeszycie od mapy można było coś takiego sobie zrobić. I to jest oczywiście mój strażnik lasu. No i mój. Poczuję się wtedy bardziej związany. Mam nadzieję, że moi gracze też będą się czuli związani ze strażnikiem lasu. Elementy mapy świata. Są to heksy. Wrzucę tylko szybkim, szybko przesunę przed kamerę. Są to heksy z elementami, które można poukładać, połączyć. Można coś narysować. No i obrazki strażników. A na koniec za rozgrywkę są medale. Słuchajcie, to jest, jak powiedziałem, unfolding. Dla mnie to jest pierwszy kontakt z tym R P G-iem. Kilka już ograłem w bibliotece z pasją w Gdyni. Mam nadzieję, że będę miał okazję jeszcze pograć. Chciałbym też ograć ten system. Mam nadzieję, że moi młodzi gracze powiedzą, co o nim sądzą, jak się im podobał. A jeżeli Wam się podoba taki opowieść o systemach trochę młodszych panów R P G, to dajcie informacje, może kciuki, lepiej kciuki, ale też wiadomości pod tym filmikiem. To przygotuję już nie tylko unfolding, ale opowieść o innych systemach, które się nadadzą właśnie do gry rodzinnej z młodszymi graczami, z osobami, które można wciągnąć w R P G, a właśnie są tutaj docelową, docelowymi odbiorcami tego typu R P G-ów.
Będę zaciekawiony, na pewno jeszcze trochę Wam przy okazji opowiem, na przykład po rozegraniu jednej czy dwóch sesji. A oprócz tego trzymajcie się, grajcie w R P G, bo to fajna zabawa i przekazuję mikrofon Glawowi, żeby powiedział coś od nas wszystkich. Dzięki.
Jeśli podoba Ci się to, co robimy, możesz zostawić nam suba, lajka, jakiś komentarz, czy to na Facebooku, czy to na Instagramie, czy też na YouTubie, Spotify'u, albo wesprzeć nas na stronie suppi kropka pl, e, ukośnik niecne R P G, gdzie można postawić nam przysłowiową kawę. Każde wsparcie, jakie, na jakie tylko macie ochotę, będzie zawsze mile widziane i docenione.